Madera to jedno z nielicznych miejsc, gdzie do dziś można oglądać prastary las wawrzynowy. To relikt z epoki trzeciorzędu. Las ten porastał południową Europę i północ Afryki kilkadziesiąt milionów lat temu. Nie przetrwał jednak zlodowacenia i dziś ostał się jedynie na Azorach, Wyspach Kanaryjskich i właśnie na Maderze. Lasy te zajmują około piętnastu tysięcy hektarów, co stanowi mniej więcej piętnaście procent powierzchni wyspy. Występują one na wysokości od trzystu do tysiąca trzystu metrów nad poziomem morza. Lasy na Maderze tworzy sto pięćdziesiąt gatunków roślin, z czego ponad sześćdziesiąt należy do endemitów wyspy, czyli roślin, które występują tylko tutaj. Będąc na Maderze, warto zajrzeć do miejsca zwanego Fanal, czyli magicznego lasu rosnącego na wysokości ponad tysiąca stu metrów. Las ten często skąpany jest we mgle. Jeśli traficie jednak na dobrą pogodę, będziecie mogli docenić w pełni piękno tej części Madery. Popatrzcie sami.